Wyjątkowa okazja, bo siedemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Wyjątkowo czcimy ją w Białej Podlaskiej. Koncertem przygotowaliśmy specjalne śpiewniki, w których y, zamieściliśmy utwory, które dzisiaj będą na Placu Wolności wykonywane. Także zapraszamy do wspólnej zabawy, do wspólnego świętowania, do wspólnego uczczenia tych, którzy siedemdziesiąt lat temu zapłacili najwyższą cenę za naszą wolność.
Rozumiem, że pani też będzie śpiewać.
Tak, oczywiście. Nawet się już trochę przygotowałam.
Dzisiejsza rocznica z racji tego, że jest okrągła, a druga, bo rozumiem, że chodzi o przyczynę, dlaczego to właśnie tak obchodzimy. Dlatego, że kiedyś w rozmowie z panem prezydentem przy okazji świąt państwowych spostrzegliśmy, że z roku na rok mamy coraz mniej świadków tamtych dni. I doszliśmy do wniosku, że to staje się tak bardzo symboliczne i takie bardzo zapomniane, że musimy dołożyć wszelkich starań, żeby właśnie to ożywić, żeby tę kulturę świętowania i czczenia naszych patriotów właśnie tamtych czasów, którzy walczyli o wolną Polskę, żeby pielęgnować, żeby zaszczepiać to młodzieży, żeby zaszczepiać to dzieciakom, żeby spowodować właśnie sytuację w takiej, w której żadne dziecko nigdy nie zapyta, co to był sierpień czterdzieści cztery. I właśnie dlatego zdecydowaliśmy się, żeby święta patriotyczne, takie jak ta rocznica i inne właśnie ważne takie dla naszego kraju, żeby je jak najbardziej piastować, pielęgnować i czcić, żeby rozbudzać ten patriotyzm i przede wszystkim pamięć.
Coś tu świata, żeby Polsce wolność nieść. Nie ociągaj się bogata, śmiało w Polskę Leć, śmiało polskie wiatry leć. Razem! Bo dla naszej kompanii szturmowej nie ma przeszkód i nie ma złych dróg. To na drodze granatem pod głowę i bywaj zdrów i prowadź Bóg. Razem ostatnia. Były fiordy, były lody, morza, zorze, śniegu pas. A gdy trzeba, to do wody, a gdy trzeba, ogień kłaść, a gdy trzeba, ogień kłaść.
Witaj, jak masz na imię?
E, Nazywam się Mateusz.
Mateuszu, yy, dlaczego tutaj dzisiaj jesteś, powiedz?
E, Jestem tutaj, by świętować siedemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego.
Jesteś harcerzem.
Tak, jestem harcerzem.
Od ilu lat?
Od roku.
Od roku. A powiedz, z czym kojarzy ci się Powstanie Warszawskie?
E, Powstanie Warszawskie przede wszystkim kojarzy mi się e, z trudem e, i wysiłkiem moich, e, moich przodków.
Okej, jakiś symbol powstania masz w głowie?
Kotwica.
siedemdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego i frekwencja dopisała.
Bardzo dobrze, no cieszymy się. To jest efekt i rocznicowego dnia, ale również efekt naszej promocji. I bardzo się cieszymy, że tyle osób jest chętnych, bo robimy to dla mieszkańców Białej Podlaskiej. Bardzo nas cieszy, że nie robimy tylko dla samych siebie, dla, dla, dla V I P-ów. Pomysłodawcą, takim inspiratorem był pan Piotr Karwowski jeszcze w ubiegłym roku. No i takiej okazji nie wolno pominąć, żeby tego ducha patriotycznego, niepodległościowego nie, nie ożywić, bo osiemdziesiąta rocznica dopiero za dziesięć lat, więc, więc warto to, to przypomnieć sobie. A, a śpiewanie to także pomysł pana Piotra i śpiewanie zbiorowe, bo naszą, naszą istotną wadą jest, że nie znamy tekstu. A tutaj, tutaj jest dobrze, mamy tekst.
No jestem w ogóle szczęśliwa i powinnam się czuć zakłopotana, że ludzie proszą o śpiewniki, ale jeśli mogę obiecać, to je dodrukuj-, dodrukujemy jeszcze, bo ja się po prostu nie spodziewałam. Patrząc na frekwencję na wszystkich naszych uroczystościach, kiedy zawsze mamy to poczucie, że jest zbyt mało mieszkańców, zbyt mało ludzi przychodzi na uroczystość, nie myślałam, że się spotka z takim odzewem. Po prostu jestem szczęśliwa z tego powodu i myślę, że nam, organizatorom, po prostu warto było ten cały trud ponieść, żeby właśnie dzisiaj tutaj się spotkać wszyscy razem. Oprócz tego nieba nam uchyliły w ogóle litości i tak jak rano aż bolał mnie brzuch z nerwów przez ten deszcz, że znowu deszcz, jak jest impreza miejska, to w samo południe słońca, pan Piotr Karwowski mówi, kobieto, trzeba być silnej wiary, w południe będzie świeciło słońce, no i świeci, dlatego jesteśmy w ogóle bardzo radzi i szczęśliwi, że tak się udało.
Nie ma matki, rodziny, ni kochanej dziewczyny, tylko oczy zachodzą im Słychać tylko same krótkie, potem wielki cichutkie, tak to ginie warszawski nasz ród. Nam nie wypada, wszak już Niemiec się wkrada, aby wyrwać najdroższą nam broń. Broni wam nie oddamy, raczej wszyscy padniemy, razem z życiem zabierzcie nam broń. Zasłużoną, kochaną stolicę i za zgliszcza te, i za trupów dziś pełne ulice, za powstańczą krew.
Powstanie Warszawskie z, z czym panu się kojarzy?
Przede wszystkim powstanie miało dziesięć lat, jak ja się urodziłem, to jest po pierwsze, tak? Po drugie, to jest etos, który jest we mnie i z którym ja szedłem do, do ruchu solidarnościowego. To dla mnie się z tym kojarzy. I tak jak, jak mówię, nie, nie i fakt powstania, ale i idea, która przyświecała, więc, więc yy, tam w pewnych rzeczach ja się dziwię tym, którzy, którzy, którzy kontestują powstanie, bo, bo, bo yy, pewnych rzeczy się racjonalnie nie roztrząsa. Miłości yy, do ojczyzny w kwestii wolnościowych się nie rozstrzyga racjonalnie, yy, tylko emocjonalnie i, i to jest bardzo ważne, że tym ludziom nikt nie kazał iść, oni poszli sami.
Widziałem chłopców przygotowujących się do powstania w moim domu. Ci chłopcy mieli spotkania. Wprawdzie nie byli to warszawiacy, ale w okolicach Warszawy. Miałem już wtedy dziewięć lat, kiedy mieli tajne zebranie w mieszkaniu. Często mnie, dziecko, wysyłali za opłotki i żebym patrzył, czy ktoś z ludzi nie przychodzi do, do domu, czy ktoś nie podsłuchuje. I miałem kijem walić w płot albo we drzwi, jeżeli byłby ktoś obcy. Brałem jakby żywy udział w konspiracji żołnierzy Armii Krajowej. Kiedy wybuchło powstanie, wychodziłem na strych naszego, na dach naszego domu rodzinnego i patrzyłem na płonącą Warszawę. Patrzyłem na ogień, na wybuchy bomb, pocisków i płakałem, że ginie Warszawa. Cieszę się ogromnie, że są rekonstrukcje powstania, że są grupy młodzieży patriotycznej, głęboko patriotycznej, że są harcerze o zdrowej morale harcerskim, że są strzelcy na wzór Piłsudskiego i ta młodzież chętnie się garnie do tych szeregów i oni są taką iskierką, że i dzisiaj żaden wróg Ani ze wschodu, ani z zachodu nie zwycięży Polski i że Polska będzie Polską, wolną i niepodległą, prawdziwie, z Bogiem w sercu, z Maryją na ustach, z, z medalikiem Matki Najświętszej na piersi.